Koncertem Soni Bohosiewicz rozpoczęło się piąte Forum Kultury Warmii i Mazur. Artystka wykonała swingowe szlagiery z filmu Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy. Tradycyjnie spotkanie twórców kultury, ale także polityków, samorządowców odbyło się w hotelu Park w Olsztynie. Tym razem wydarzenie miało wyjątkowy charakter.
Związane właśnie z benefisem Janusza Majewskiego. dziewięćdziesiąt lat postanowił zawodowo tutaj obchodzić w naszym regionie, na tym Forum Kultury. Dziękujemy za możliwość goszczenia tak wspaniałego reżysera, profesora filmu polskiego. No i myślę, że to jest dla nas wielkie wyróżnienie, ale też takie spojrzenie w historię, gdzie wielu ludzi filmu, aktorzy, reżyserowie bardzo mocno są związani z regionem Warmii i Mazur. Tym samym promują nasz region.
Artyści to osoby z poszerzoną wrażliwością obserwacji, patrzenia i przeżywania świata, wyciągania wniosków, analizowania tego. Natomiast politycy, osoby rządzące, samorządowcy to osoby, mają, które mają wpływ na nasze życie, na naszą przestrzeń gospodarczą, społeczną, kulturową. Dobrze jest, żeby te dwa światy, te odmienne światy spotykały się od czasu do czasu. I dzisiejsze forum, to wydarzenie sprzyja temu.
Ja jestem pełna podziwu, że w jednym miejscu znalazło się tyle doskonałych postaci ze świata kultury. Myślę, że wszyscy jesteśmy zauroczeni samą postawą głównego dzisiejszego jubilata, jego doskonałą pamięcią, jego doskonałymi i wspaniałymi gośćmi.
Dzisiejsze spotkanie pokazało, jak ważnym wydarzeniem jest Forum Kultury i że powinniśmy zrobić wszystko, żeby zostało kontynuowane. Dzisiejsze spotkanie z śmietanką polskich artystów Uzmysłowiło nam w regionie, jak ważna jest kultura.
Spotkania ludzi kultury potwierdzają również, że Warmińsko-Mazurski Fundusz Filmowy był trafionym pomysłem, bo trwa już z sukcesami ponad pięć lat, a jak zdaniem szefa Funduszu Filmowego kultura w regionie się miewa w obecnych czasach.
Myślę, że jest w dobrej formie mimo pandemii, bo szybko się dźwignęła i podniosła z tej pozycji leżącej. Dzieje się bardzo dużo, czego dowodem były letnie wydarzenia artystyczne, kulturalne w naszym regionie.
On a Saturday night.
Film również przybrał na tempie. Realizowane są filmy. Jerzy Skolimowski skończył zdjęcia do filmu Baltazar w Polsce, teraz realizuje część włoską. Mnóstwo filmów powstaje w studiu Munka, to są pozycje przez nas dofinansowywane. Forum Kultury również cieszy się dobrą formą, to już jest piąta edycja.
Tegoroczne Forum Kultury w całości zostało poświęcone wybitnemu mistrzowi polskiego kina, reżyserowi, scenarzyście i pisarzowi Januszowi Majewskiemu, który nieustannie realizuje się zawodowo.
Praca przy ostatnim filmie była wielką przyjemnością, ponieważ miałem świetną ekipę i pracowaliśmy jak jedna rodzina. Mówię o filmie Czarny Mercedes. To rzeczywiście była wyjątkowa produkcja.
Akcja filmu Czarny Mercedes rozgrywa się w Warszawie w czasie okupacji niemieckiej. W tajemniczych okolicznościach ginie żona mecenasa Karola Holzera, Krystyna. W przeszłości jego studentka pochodzenia żydowskiego, Aneta Landau. Zwłoki żony odnajduje we własnym domu Holzer. Śledztwo prowadzi z ramienia polskiej policji granatowej nadkomisarz Rafał Król. Wynikami śledztwa interesuje się także niemiecka Kripo. Zagrożony aresztowaniem Holzer wyjeżdża z Warszawy i szuka schronienia w Tatrach. Wkrótce giną kolejne osoby, które miały związek z morderstwem. Pracę przy filmie kryminalnym Czarny Mercedes w reżyserii Janusza Majewskiego na podstawie jego własnej powieści pod tym samym tytułem wspominał również aktor Artur Żmijewski.
Jak przeczytałem scenariusz Czarnego Mercedesa, to nie znałem jeszcze książki Janusza, napisanej wcześniej, na podstawie której powstał ten scenariusz. E, e, więc to było dla mnie w ogóle takie odkrycie. Świetnie napisany ten scenariusz, bardzo e, wielowątkowy i z wieloma zaskakującymi zwrotami akcji. Czytało się go jak najlepszy kryminał i właściwie od razu zapałałem chęcią, żeby wziąć w tym udział. E, więc nawet przez moment nie miałem jakichkolwiek wątpliwości, tylko z radością powiedziałem tak, zdecydowanie powiedziałem tak. I, i, i muszę powiedzieć, że nie żałuję że żadnego dnia, żadnej chwili spędzonej na planie w tym filmie, czy na próbach, czy na przygotowaniach, na rozmowach Z Januszem, no bo to była uczta intelektualna, a do tego wszystkiego wielka przyjemność pracy przy powstawaniu filmu, który był robiony w niezwykłym, w niezwykłej atmosferze ludzi życzliwych sobie wzajemnie i w niezwykłej atmosferze takiego komfortu pracy, jaki nieczęsto się dzisiaj spotyka.
W waszym towarzystwie to ja znam się z Januszem zaledwie chwilkę, ale po lekturze jego opowiadań, tych pandemicznych opowiadań, czyli tych opowiadań pod tytułem Maleńka, zapraszam, absolutnie musicie Państwo przeczytać te opowiadania. Nagle zobaczyłam go w zupełnie innym świetle.
Czy poznaliście się na nowo?
Jeżeli, jeżeli tata założył sobie, że będzie ironistą, to rzeczywiście tym ironistą został, ale w tym, w tej, w tych opowiadaniach Maleńka zobaczyłam człowieka niewiarygodnie wrażliwego, głębokiego, prawdziwego i otwartego. I to było dla mnie niesamowite zaskoczenie. Aż się wzruszyłam.
Aktorzy podkreślają, że reżyser Janusz Majewski na planie filmowym, jak również prywatnie, traktuje wszystkich z wielkim szacunkiem. Zauważa to każdy, kto ma z nim przyjemność pracować.
Jest oczywiście fantastycznym człowiekiem, jest erudytą, wie wiele i jeżeli chodzi o uwagi, których udziela na przykład na planie, to one są dyskretne i delikatne. One nie są siłowe ani mm, gestapowskie, jak ja to nazywam, ostre, szalenie w swoim wyrazie. Są to sugestie, ale sugestie tak genialnie podawane, że człowiek się temu podporządkowuje niewątpliwie. Oprócz tego jest atmosfera rodzinna i to zawsze jest od głowy idzie, prawda? Reżyser jakby narzuca nastrój na planie i cała ekipa, już pomijając, że jest zawsze złożona z ludzi kompetentnych i wiedzących, na czym polega ich działka w filmie, absolutnie wykonują to jak najlepiej mogą, ponieważ chcą, ponieważ taki nastrój stwarza Janusz na planie.
Wyjątkowy nastrój panował również na planie filmu Ekscentrycy, czyli po słonecznej stronie ulicy. I to nie tylko dzięki reżyserowi, ale również za sprawą magicznego głosu Soni Bohosiewicz. W filmie wciela się w Wandę, siostrę bohatera granego przez Maćka Stuhra. Aktorka także śpiewa w filmie. Jej talent wokalny dostrzegł reżyser Majewski.
Dokładnie tak powiedział Janusz, że żebym zaśpiewała po prostu te utwory. Ja bym chyba z powodu czołobitności wobec jazzu Nie podeszła do takiego materiału, ale pomyślałam sobie, okej, jeżeli taka jest wola reżysera, aktor robi wszystko. Więc wzięłam lekcję u Agnieszki Hekiert, ona przygotowała mnie wokalnie, to jest fantastyczna coach wokalna i ona przygotowała mnie do tego filmu i o dziwo, potem w pewnym momencie z próby na próbę powiedziała, dobrze ci to wychodzi, Sonia. Tak się rozkochałam w tym śpiewie, że kiedy już skończyliśmy kręcić film, to nic innego nie chodziło mi po głowie, tylko jak to zrobić, żeby wychodzić na scenę i śpiewać. Naprawdę, gdyby ktoś mi teraz powiedział, że już nigdy więcej na scenę nie wyjdę śpiewając, albo nigdy więcej na scenę nie wyjdę grając, wolałabym wyjść na scenę i śpiewać.
I've locked my heart. I keep my feelings there. I have a dream. 'Cause I got you under my skin.
Zrobiliśmy film Zaklęte Rewiry, kręciliśmy go w Łodzi, kręciliśmy go w Pradze czeskiej, spędziliśmy świetny czas. Dostałem za tę rolę nagrodę w, na festiwalu w Panamie i już po dwóch latach trafił do mnie dyplom z Panamy z, z gratulacjami i z takim napisem: dla najlepszego aktora festiwalu w Panamie Romana Boryczko. Także nie jestem do końca pewien, czy to o mnie chodziło Januszowi.
Janusz Majewski aktora Marka Kondrata określił jako perełkę, którą odkrył podczas poszukiwań obsady do realizacji Zaklętych Rewirów. Filmu psychologicznego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, powstałego w koprodukcji polsko-czechosłowackiej. Na podstawie powieści o tym samym tytule autorstwa Tadeusza Kurtyki vel Henryka Worcella. Głównym bohaterem filmu jest Roman Boryczko, Marek Kondrat, kilkunastoletni chłopak przyjęty do pracy w restauracji hotelu Pacyfik, gdzie za cenę nieustannych poniżeń pnie się po szczeblach kariery hotelarskiej. To pierwszy film Marka Kondrata po szkole teatralnej.
To pierwszy debiut zawód- zawodowy. Po Ciżemce kręciłem jeszcze jakieś dwa filmy jako dziecko, ale to był start z, pod najlepszymi skrzydłami, jakie można sobie wyobrazić, i z doborową obsadą aktorską, ze świetnym operatorem Mirkiem Ondrzyczkiem, który kręcił większość filmów Formana. Przygoda w Pradze czeskiej, koprodukcja z czeskimi przyjaciółmi, z którymi przyjaźń trwa do dzisiaj.
E, czyli no, start e, idealny. E, doskonały scenariusz według prozy Henryka Worcella, e, dający aktorowi możliwość no, budowy takiej postaci od początku właściwie razem z jego transformacją w miarę upływu czasu. Więc bardzo wdzięczne zadanie aktorskie. No, nic lepszego nie można sobie wyobrazić.
Janusz Majewski już od dzieciństwa marzył o reżyserii, jednak najpierw w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym ukończył architekturę na Politechnice Krakowskiej. Natomiast w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku został absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi, w której ukończył Wydział Reżyserii.
Wtedy do szkoły trzeba było, w ogóle można było się dostać po studiach jakichś, po pierwsze, taka była taki warunek, albo na przykład po napisaniu książki, wystawie, no, jakiejś działalności już trzeba było. Takich maturzystów nie przyjmowano wtedy, więc także nie było żadnych szans. Dopiero po, po, po latach szkoła się otworzyła szerzej, a tak nas było w końcu, na tym, jak, po, jak już skończyłem architekturę i przyszedłem, to nas było siedmiu na roku. Tam pięć, osiem osób na, na każdym roku, to, to była malutka szkółka.
Kiedyś, Janusz, napisałeś, że dzieliłeś pokój i jeden jedyny materac z Romkiem Polańskim. Gdzie to miały szczęście przebywać kawalkady koleżanek? Tak? To sam napisałeś w książce.
Dobrze, ja się nie, za, ja się nie zapieram.
I chciałam powiedzieć, że
Wygląda inaczej.
wcale się nie dziwię tym oszołomionym twoimi walorami <laughs> kobietom czy koleżankom, bo to był koniec świata naprawdę.
No co ja mogę powiedzieć?
Nic. Cóż więcej dżentelmen może powiedzieć?
Powiedz, gdzie się Romek mieścił wtedy, no.
W Łodzi, w Łodzi, jak byli na, na studiach.
Podczas studiów w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej w Łodzi reżyser poznał wiele znanych później osób, między innymi Romana Polańskiego, reżysera i scenarzystę, a także aktora oraz producenta filmowego.
Z Polańskim nie tylko studiowałem na jednym roku i razem nawet mieszkaliśmy. A z, z takich osób, które wyszły na świat, to była jeszcze Barbara Sass, i nieżyjąca już. No jeszcze parę osób, ale wielu z nich w ogóle nie zaistniało, to znaczy gdzieś albo poszli do innych zawodów, albo robili jakieś pomocnicze prace tylko.
W jubileuszowym spotkaniu z reżyserem udział wziął również Włodzimierz Kowalewski, autor powieści Ekscentrycy, poruszającej książki, w której liryzm splata się z ironią, a melancholia z groteską. Ekscentrycy to niezwykła historia jazzmana, którego w adaptacji filmowej gra Maciej Stuhr. U schyłku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku powraca z Anglii do Polski. Wraz z grupą ekscentrycznych muzyków zakłada swingowy big band. Gwiazdą zespołu zostaje Modesta, w tej roli Natalia Rybicka. Wspólnie odnoszą wielki sukces. Powieść Włodzimierza Kowalewskiego przeniósł na ekran Janusz Majewski.
Powiedziałem, że napisałem taką książkę. Książkę właśnie o muzyku jazzowym, który wraca do kraju z emigracji wojennej. Janusz poprosił, żeby tę książkę przysłać. No i proszę Państwa, za, za trzy dni dostałem taki telefon, który pewnie chciałby, chce dostać i chciałby dostać każdy, każdy pisarz. Od tego momentu się zaczęła nasza współpraca, nasza przyjaźń. No, trwało realizacja filmu, to znaczy przygotowania, różnego rodzaju zabiegi formalne i tak dalej. No, trwało bardzo długo, bo, bo, bo siedem lat. Gdzieś po siedmiu latach udało się rozpocząć zdjęcia. Zostałem zaszczycony Janusza tym, przez Janusza tym, że poprosił mnie o napisanie scenariusza. Bardzo rzadko korzystał z, ze scenariuszy pisanych przez jakieś osoby z zewnątrz. Najczęściej sam te scenariusze tworzył. No i od tamtego czasu no właściwie, jeżeli mogę tak powiedzieć, zrobiliśmy trzy filmy, to znaczy ja jako współpracownik Janusza. Ostatni film dokumentalny Jazz Outsider, który jest w trakcie produkcji. Napisaliśmy wielki scenariusz historyczny o polskich Habsburgach z Żywca. No i były to lata wspaniałych, przepięknych rozmów, spotkań, gdzie poznałem Janusza jako człowieka niezwykle błyskotliwego, wrażliwego, otwartego i jednocześnie wielkiego erudyty. No i powoli poznawałem go jako, jako pisarza.
Przypomnijmy, Janusz Majewski urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku we Lwowie. Pisarz, scenarzysta, reżyser wielu kultowych filmów, między innymi Zbrodniarz, który ukradł zbrodnię, Zazdrość i medycyna, Zaklęte rewiry, Lekcja martwego języka, serialu Królowa Bona, C K Dezerterzy, czy nagrodzeni Srebrnymi Lwami Ekscentrycy i Czarny Mercedes. Janusz Majewski odznaczony został krzyżami oficerskim i komandorskim Orderu Odrodzenia Polski, uhonorowany nagrodami Orła i Nowymi Lwami w kategorii Za osiągnięcia życia i złotym medalem Gloria Artis. W dwa tysiące jedenastym roku odsłonił swoją gwiazdę w Alei Gwiazd na ulicy Piotrowskiej w Łodzi. Autor książek między innymi Ostatni klaps po sezonie, Siedlisko, Zima w siedlisku, Mała matura, Ekshibicjonista, Ryk kamiennego lwa, Czarny Mercedes.